Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i zobaczcie, co się ze mną stało, słuchajcie. Wstałem rano i zostałem zombiakiem. Patrzcie, jak ja wyglądam, słuchajcie. Nie wiem, dlaczego tak się stało w ogóle. Ktoś mnie zamienił chyba w zombiaka. Nie mam pojęcia, słuchajcie, ale będę musiał jakoś tutaj wrócić do swojej formy. Najgorsze jest to, że ja nie mogę wychodzić w ogóle na słońce, słuchajcie. Gdy tylko wyjdę na słońce, to od razu się palę, słuchajcie, dlatego siedzę tutaj w bunkrze. Muszę jakoś dostać się do Belli, słuchajcie, i poprosić ją o pomoc, żeby ona mi tutaj pomogła. Mam nadzieję, że, słuchajcie, mi się uda. Jeżeli taki filmik wam się spodoba i chcielibyście więcej takich filmów, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie rzeczy. No ja muszę dostać się jakoś do Belli, słuchajcie. Muszę iść tutaj, wiecie, gdzie jest cień ogólnie i się chować od tego słońca, ale nie wiem, czy mi się tak uda. Oh my god. Ja nie wiem, czy mnie tutaj bije, czy nie. Dobra, dobra. Czekajcie, muszę jakoś dostać się do Belki. Ej, może jakoś to przetrwam. Dobra, gdzie ona jest? Jejku, mam nadzieję, że ona jest tu w domku u siebie. Ojejku, jejku, dobra, jestem, okej. Belka, gdzie jesteś? Halo?
Co?
Belka!
Tu?
Cześć!
<gasps> Nie!
Cześć, to ja!
Zombiak!
Nie uciekaj! Chodź tu.
Odejdź!
To ja jestem, Vito!
To! Idź!
No ja, Vito, otwórz te drzwi!
Jaki Vito?
Belka, otwieraj!
Dlaczego nie? Ty coś ściemniasz!
Nie, nie ściemniam, ja jestem Vito, no słyszysz mnie przecież po głosie. To ja.
No tak, tak. To dziwne jest. Ej, no!
Ale to ja jestem Vito.
Ale ja ci nie będę otwierać, bo się ciebie boję.
Belko, otwórz, please. Musisz mi pomóc, ktoś mnie zamienił w zombiaka, nie wiem, co tu się stało.
O, no dobra, okej. No przestań!
Zjadłbym jakiś mózg. Wow, wow!
Pali się!
Pali się tu, słońce mnie pali, nie mogę wychodzić na zewnątrz w ogóle.
Ha, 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 ha.
Masakra jakaś.
Dobra, to ja tu będę stała, to teraz możemy porozmawiać. Przestań!
Chcę mózg.
Nie ma mózgu.
Daj mi zjeść mózg.
To znaczy ja mam, ale ci nie dam.
Głodny jestem.
To ja ci dam do jedzenia coś innego.
Co?
Może chleb?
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 Nie, nie lubię chleba.
A co lubisz?
Lubię jakieś zgniłe rzeczy.
Może chicken?
O, kurczak może być w sumie.
Zgniłe? Dobra. O, to trzymaj zgniłe rzeczy.
<laughs> O, dzięki za zgniłe rzeczy.
Dobra, to takich będę miała dużo. Tylko daj mi spokój.
Belka, ale musisz mi pomóc jakoś, ja muszę wrócić do swojej formy, ja nie chcę być zombiakiem cały czas.
A kto cię tak załatwił?
Nie wiem, miałem pojęcia, obudziłem się rano i zostałem zombiakiem. Wie, Belka, co ja robiłem wczoraj? Możemy pójść do mnie do domku, zobaczymy, może ktoś jakieś ślady zostawił, wiesz, i się dowiemy czegoś, kto mnie tutaj zamienił.
Dobra, okej. Ale jak my tam przejdziemy, skoro ty tak nie możesz za bardzo chodzić?
Nie wiem, musisz mi budować cały czas nad głową jakieś rzeczy, żebym ja mógł się chować, bo ja nie przejdę tak, bo się spalę.
Aha, dobra, a wiesz co, bo ja mam jeszcze parasolkę.
Ale nie wiem, czy parasolka coś pomoże. Nie wiem, Belka, będziesz musiała mi budować coś nad głową cały czas, żebym ja mógł jakoś tutaj przetrwać.
No wiem, wiem. To chodź tu, chodź.
Czekaj, a dobra, nie wiem, czy to zadziała w ogóle, zaraz zobaczymy.
Chodź, chodź.
Nie, to nie działa, parasole nie działają, parasole nie działają.
Pali się! Nie!
Musisz budować coś z bloków.
Co mam ci budować?
Oh my god! Dobra, taki tunel? Czekaj, czekaj, buduję tunel. Wiesz, ile ja to będę budować?
To nie taki tunel, tylko żebym ja głowę tam zmieścił po prostu pod to.
No to się mieści.
Taki jednoblokowy, o, jednoblokowy może nawet być.
A, dobra, jednoblokowy, ale dawaj szybciej!
O, dobra, jest git, jest git. Poczekaj, poczekaj, muszę tu postać.
Szybciej.
O, dobra, działa.
O, dobra, okej, dobra.
Dobra, poczekaj, okej.
Działa, działa?
Działa, działa.
O, okej, dobra, to chodź.
Uuu.
No przestań cicho, bo on cię załatwi. On ma miecz.
Ja chcę mózg. O, może zjem jego mózg.
Nie mów tak.
Dawaj mózg!
Nie mów tak. No widzisz, już do ciebie podchodzi on.
Dawaj mózg, człowieku.
<gasps> Zaraz strażnik cię zaatakuje.
Dawaj mózg. Dawaj mózg. <laughs> Dobra, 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 sorry, sorry, ale to po prostu nie wiem, no ja tak się zachowuję chyba przez to, że zombiakiem jestem.
Ogarnij się!
Dobra.
On idzie za tobą.
Kto?
No ten gościu.
Czego ty chcesz ode mnie? Daj mi spokój.
On chce cię wypchać na słońce.
<laughs> Dobra, dobra, już blisko jesteśmy.
Oj, oj, oj. Oj, spokojnie, bo w jakąś dziurę wpadłam.
Tylko ja nie wiem, czy ja tu przeskoczę. A, przeskoczę, dobra.
Oj, oj, dobra, okej, tu dalej. On ciągle za tobą idzie.
Ja nie wiem, co on chce ode mnie. Dobra, oj, uważaj na to TNT.
O, to jest TNT. Dobra, okej, chodź.
Dobra. Okej, okej.
Ojejku, jak daleko jeszcze. Dobra, o nie, znowu TNT.
Dobra, możesz tutaj do garażu i z garażu do góry mi coś zbudować. No przestań mnie popychać, człowieku!
Mówiłam?
Dobra.
Okej.
Tutaj jakbyś mi zbudowała jakieś... No co, czego on ode mnie chce?
No biłeś go.
No ale niech już się odczepi ode mnie.
<laughs>
Zjem ci mózg zaraz, gościu, odejdź stąd.
Okej. Możesz wyjść i biegiem do domu.
Czekaj, ja muszę szybko uciec. Ła, palę się!
Pal się!
Oh my god, oh my god, oh my god.
Pal się!
Oh my god, dobra.
Dobra, okej. Ej, ale co mnie nie wpuszczasz?
Dobra, jestem w środku już. Okej.
Dobra, okej.
Dobra, musimy tu poszukać, Belka, jakichś śladów. Może ktoś coś tutaj zostawił i byśmy wiedzieli, o co chodzi ogólnie.
Wiem, tutaj nie ma szyb, więc ja się tutaj tym zajmę.
Ale tutaj chyba nie było tego, wiesz? Mi się wydaje, że tych szyb nie było. Chociaż, no nie wiem w sumie.
Aha.
Dobra, trzeba pójść zobaczyć na górę, czy nie ma jakichś śladów tutaj nigdzie. Dobra, Belka, ja nie wiem, nigdzie tu nic nie widać w ogóle. Chyba nigdzie nie ma nic.
A wszystkie pomieszczenia sprawdzałeś?
No patrzyłem, o, tu jest pralka w ogóle.
Tu nie ma.
Nie, nie ma tu nic. Nie wiem, ale jeszcze idź zobacz tam dalej może.
A, to ty nigdy jeszcze nie pierzesz.
Czekaj, a tu jest jakieś pomieszczenie.
Dobra, dobra. O, tu nie. A tu?
Ej, tu coś jest.
<gasps> Głowa zombiaka.
Głowę zombiaka ktoś zostawił.
Ej, a jeśli to jest taki totem, który właśnie sprawia, że nim jesteś?
What? Czekaj, ja to wezmę. Nie wiem.
No właśnie, jak się go pozbędziemy.
A czekaj, weź trzymaj ty.
Dobra, okej.
A spróbuj to założyć.
Ej, nie mogę, nie chcę.
O.
Nie chcę być zombiakiem.
Ty! Ja ci masz głowę zombiaka! Ej, ale kto to zostawił tutaj w ogóle? Ściągnij to, ściągnij to, bo też zostaniesz zombiakiem.
Oj! Jeszcze mogę z tym walczyć właśnie, bo ja cała nie byłam zombiakiem.
Ja nie wiem, może coś z tym będziemy musieli zrobić, żebym ja wrócił do normalnej formy, bo ja nie chcę tak wyglądać i nie chcę tak żyć w ogóle.
Musimy na pewno. Musimy to spalić.
Dobra, ale Belka, mi trzeba zbudować teraz jakąś bazę, ja muszę gdzieś pod ziemią się schować w ogóle, bo tu cały czas jest słońce.
Dobra.
A ja tylko w nocy będę mógł wychodzić, także będę musiał czekać na noc i wtedy dopiero będę mógł tu wyjść.
Dobra, to ja ci zbuduję, ale tak tutaj pod domkiem?
Myślisz?
No nie wiem właśnie gdzie w sumie. Ja bym musiał gdzieś się teraz schować. Czekaj, o tu mogę wejść.
I tu możesz wyjść.
Możesz tutaj mi zbudować.
Dobra, dobra, okej. Podziemna baza.
Tutaj, no. Możesz zrobić dziurę pod ziemią, ją zabudować już mi i ja tam wejdę i sobie będę ogarniał też.
Będzie basiorka. Tak.
W sensie ci pomogę trochę.
Aha, dobra, dobra, dobra. Tylko ci płotki muszę tu zniszczyć.
O, dobra. Jest git, jest git.
Okej. No i zabudować.
Okej.
Na razie wezmę to drewnem.
Dobra. Tylko żebym ja tu mógł wejść.
Ups, ups.
Czekaj, o, dobra. O, dobra, jest git, jest git.
Okej, i co? Jest okej? Dobra.
No, podoba mi się.
No i teraz możemy lecieć w dół.
Dobra, będę żył tutaj w tej dziurze teraz.
Będzie żył, ale będzie spokój.
Masakra jakaś.
Nie.
Dobra, ja muszę poczekać, aż się noc zrobi, wtedy dopiero będę mógł wychodzić tutaj na zewnątrz.
No wiem, no wiem.
Bo tak to nie ma tutaj jak żyć.
Ale to... Czemu my głębiej nie kopiemy jeszcze?
Jeszcze głębiej?
Tak.
Nie, nie wiem, czy potrzeba głębiej, już tu jest dobrze.
No dobra, to już więcej nie.
Dobra, lepiej idź stąd, bo ja chcę zjeść jakieś mózgi, jeszcze ci coś zrobię. Przez przypadek.
Ale jeszcze w bok powinieneś się kopać.
Nie, nie, dobra, mi to wystarczy. Idź, idź stąd, bo cię zjem.
Nie, nie jedz mnie. Dobra, to ja tylko lederki.
Dawaj, wychodź. Tutaj masz wyjście.
A, dobra, dzięki, okej.
Dobra, wychodź. Ja poczekam, aż się noc zrobi i przyjdę do ciebie, pa.
Dobra, dobra. Pa!
Co się stało? Jest noc, jestem mega, mega zły. Muszę zjeść Belkę, muszę zjeść jej mózg. Koniecznie muszę zjeść jej mózg, idę ją zaatakować. O, mam nadzieję, że mi się uda i że ona jest w domku. Ja nie spodziewałem się, że w nocy zostanę takim złym zombiakiem w ogóle. Wow. Co ona robi? Ej, skacze na trampolinie. I to ją zjeść. <laughs> Uuu.
<gasps> Vito?
Uaa.
To ty?
Jaki Vito, jestem zombiakiem. <laughs> Haha, zjem ci mózg.
Ej, czemu ty masz taki dziwny głos?
Zjem ci mózg, zjem ci mózg.
Au! Spadłem przez ciebie! Zostaw mnie!
Zjem twój mózg. Dawaj mózg.
Ej! Uspokój się!
Dawaj mózg.
No przestań, co robimy z tym totemem?
Dawaj mózg. Dawaj mózg. Z jakim totemem? Nie wiem, ja chcę zjeść twój mózg.
No zostaw mnie! No co za...
Dawaj, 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 dawaj.
Ja nie wiem.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Uspokój się, bo cię załatwię mieczem!
Ja nie boję się ciebie.
Odejdź!
Aaaa!
Co się z tobą dzieje?
<laughs> Muszę cię zjeść.
Jak jest noc, to ty jesteś jakiś inny?
O nie! Muszę uciekać, muszę uciekać.
Ej, Vito.
O.
Vito. Chodź tu spalimy, bo ty jesteś dziwny jakiś przez to.
Uaaaa!
No nie atakuj mnie, bo cię załatwię. No przestań!
Uaaaa! O nie, ła, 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 dobra, nic mi nie rób, ła, ła, przepraszam, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem.
No widzisz, chodź, gdzieś rozpalimy ognisko.
Ej, czekaj, Bella, sorry, ja nie wiem, co mi się dzieje, ej, tu się ciemno zrobiło i coś dziwnego się ze mną dzieje, w ogóle to jest jakaś masakra.
Chyba mamy mało czasu, bo zaraz będzie tak, że ty na zawsze nim zostaniesz.
Ale... No dobra, ale co ja mam zrobić? Co mamy zrobić teraz?
No nie wiem, najlepiej byłoby się go pozbyć, albo spalić, albo w ogóle gdzieś głęboko zakopać.
Ale co, ten totem? Myślisz, że to zadziała?
Tak, myślę, że tak. Może gdzieś...
Ja nie wiem. Ja nie wiem, ja może skoczę z tego i może będzie git.
Co? Nie, nie skacz!
Poczekaj.
Nie, nie skacz!
A jak skoczę do wody?
Może gdzieś w jaskini zakopiemy go głęboko.
Ło!
No, W wodzie ci się nic nie stanie.
Ej, no to w ogóle nie pomogło.
No i dobrze.
Myślałem, że zmyję to z siebie, ale chyba to nie działa. No dobra, to musimy coś z tym totemem zrobić.
Nie da się.
Chodź, idziemy znaleźć jakieś miejsce, gdzie zbudujemy specjalny jakiś portal albo, nie wiem, jakieś miejsce, gdzie to faktycznie spalimy może i może to zadziała, byłoby spoko.
Tak, tak. Albo taki bunkier, gdzie on nie będzie oddziaływał.
By się udało. <laughs> Nie oddziaływał, no dobra, zobaczymy.
O, ognisko.
Ej, co tu napisane?
Wezmę to ognisko.
Idźcie tutaj. Ej, tego nie było wcześniej.
Idźcie tutaj? Nie pamiętam.
O co tu chodzi?
Jakieś czerwone placki.
Jakieś dziwne rzeczy w ogóle tutaj są. Ej, faktycznie jakieś czerwone placki tutaj są.
O.
Wszędzie.
Auto w drzewie?
Ale jest mega ciemno tutaj.
No jest, jest.
Nic nie widać w ogóle.
Ale cię nawet nikt nie atakuje.
Czekaj, czekaj, te placki gdzieś idą tutaj w ogóle.
Tu, dobra, na górę.
Dobra, jeszcze.
Idę, idę.
Idziemy, idziemy.
Idę. Ale dobrze, że rozmawiasz normalnie.
No już teraz normalnie, ale przez chwilę byłem taki mega dziwny, ja nie wiem, co się ze mną działo.
Ej, tu jest jakaś tabliczka.
Dobra. Gdzie?
Tu na dole.
Ej, faktycznie.
Tu, patrz.
Ła.
Już jesteście na miejscu.
Już jesteście na miejscu.
Gdzie na miejscu?
Ej! Tego nie było wcześniej chyba.
O, jacie!
Ej, może to tutaj musimy zrobić.
Dobra, to chodź.
Czekaj, zejdźmy tutaj na dół. Dobra, musimy teraz tutaj zbudować ognisko i ogarnąć kilka rzeczy i wtedy spróbować to tutaj spalić.
Okej.
Okej, słuchajcie, mamy tutaj już zbudowane, zobaczcie, takie ognisko i tutaj musimy teraz wrzucić tą głowę. Dawaj, Bella, może to zadziała ogólnie.
Okej.
Zobaczymy. Dawaj, wrzucaj. Wrzuć, wrzuć tu.
Głowa. Pyk!
O, dobra.
Już!
Okej. Nie wiem, chyba nic się nie dzieje, Belka, to chyba nie działa.
O, o.
Oh my god, oh my god, nie wiem, Belka, co zrobić.
Coś... No co my mamy zrobić?
Nie wiem, nie wiem. Dobra, mam pomysł jeszcze, spróbujmy podpalić czymś, może to zadziała wtedy. Zobaczymy.
O nie. O nie.
Może zadziała, dawaj, próbuj, próbuj, uwaga. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Uwaga. I...
I... Oła!
Ojej!
Jeszcze! Dawaj!
Jak jeszcze?
Dawaj, dawaj, więcej, więcej, chyba działa. O nie, coś dziwnego się dzieje.
Ale ja nie chcę, żebyś ty umarł.
Dawaj, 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 o my... Wow, ej, co jest? To mi się chyba wszystko śniło, czy co? O co tutaj chodzi? Oh my god, jejku, jaki miałem straszny sen, że byłem zombiakiem w ogóle i tutaj wszystkich chciałem zjeść. Muszę pójść zobaczyć do Belki, gdzie ona jest. O, Belka jest... Cześć, Belka! Co tam?
<gasps> Jesteś tu!
Ale co się stało? Mi się śniło, że byłem zombiakiem!
Ja cię szukałam. No bo byłeś zombiakiem.
Serio?
Tak, to nie był sen.
Oh my god.
Patrz, to wszystko to było budowane dla ciebie. Żebyś ty mógł pod tym chodzić.
Ojejku, jejku, ej, ale czekaj, czekaj. Ej, patrz, ja mam tą głowę zombiaka, została ona u mnie.
Nie, musimy się jej pozbyć, bo znowu tak się stanie.
Ale nie da się jej chyba pozbyć, to jest jakaś masakra. I co teraz zrobimy?
To są jakieś czary. Nie wiem, to jest jakaś gruba magia.
Ja też nie wiem, co teraz zrobić, oh my god. Ja myślałem, że już jest już po wszystkim, ale chyba jednak to nie zadziałało, nie wiem. O nie, znowu jestem zombiakiem, ja chcę mózg, ja chcę mózg, dawaj, Belka, mózg.
Nie! No przestań, bo się palisz!
Muszę go zjeść.
Uspokój się! No uspokój się, nic nie zjesz!
Wow, wow.
Koniec!
<laughs>
Przestań!